Zanim powiem Wam, jaką optykę wybrałem na oba apery, pokrótce kilka informacji, czym się kierować podczas wyboru odpowiedniego kolimatora do swoich potrzeb. Macie trzy podstawowe rodzaje kolimatorów. Kolimatory holograficzne, tak jak w przypadku tego EOTecha, kolimatory refleksyjne oraz kolimatory pryzmatyczne. Skupię się głównie na dwóch pierwszych rodzajach, gdyż są one najczęściej wybierane. Flagowym modelem holograficznego kolimatora jest EOTech. Inną firmą, która produkuje też w tej technologii, jest Vortex i model AMG UH1. Podstawowa różnica pomiędzy holograficznym kolimatorem a refleksyjnym jest to, że w przypadku holograficznego znak celowniczy jest wyświetlany za pomocą lasera. W przypadku kolimatora refleksyjnego jest to dioda, która emituje światło, które pada na szkiełko i odbijane jest od tego szkiełka. Dzięki temu widzicie znak celowniczy. Najczęściej jest to czerwona kropka lub jakikolwiek inny znak, lub też zielony znak celowniczy. To też jest w opcji. Również w przypadku EOTecha możecie wybrać zielony znak celowniczy. I jakie są podstawowe różnice pomiędzy tymi rodzajami kolimatorów? Otóż podstawową różnicą, wiadomo, jest cena. Tutaj mamy model EOTecha EXPS, czyli topowy model, najwyższy model EOTecha. Wygląda on w ten sposób. Ustawianie znaku celowniczego, zerowanie, guziki Night Vision, czyli tryb nocny, Quick Detach, montaż na szynę. Jakie są wady i zalety tego kolimatora? Otóż zacznijmy może od zalet. Zdecydowaną zaletą jest to, że znak celowniczy jest produkowany przez laser i wyświetlany w środku urządzenia, w związku z czym nawet jeżeli zbijecie to szkiełko albo zostanie ono zabrudzone, czy z przodu, czy z tyłu, nadal jesteście w stanie używać broni i celować skutecznie, co jest niemożliwe w przypadku kolimatorów refleksyjnych, gdzie w momencie uszkodzenia szkiełka dioda emitująca światło no, nie jest w stanie wyświetlić znaku celowniczego, który nie jest w stanie dotrzeć do Waszych oczu, więc jest to zdecydowana zaleta, prawdopodobnie dlatego jest to model wybierany przez służby na całym świecie. Dodatkową zaletą jest duża odporność na błąd paralaksy, czyli w momencie, kiedy Wasze oczy nie są idealnie zliniowane ze znakiem celowniczym, na przykład w jakiejś trudnej pozycji strzeleckiej, w przypadku kolimatorów refleksyjnych ten błąd paralaksy może być nawet wynosić kilka MOA na 100 metrów, w przypadku EOTecha właściwie jest on zerowy. Kolejną zaletą jest rozmiar kropki.
Jest to 1 MOA, jest to wartość nieosiągalna dla kolimatorów refleksyjnych, tam najmniejszym znakiem celowniczym jest 2 MOA. Natomiast w przypadku znaku celowniczego jest to jednocześnie wada EOTech, dlatego że macie tutaj stały znak w postaci kółka i kropki lub dwóch, trzech czy czterech kropek, w zależności od modelu, jaki wybierzecie. W przypadku kolimatorów refleksyjnych możecie wybierać sobie często ten znak, to może być albo kółko, albo kropka, albo kropka i kółko i regulujecie to za pomocą przycisków na urządzeniu. Wadą z pewnością EOTech jest rozmiar i waga. Nie ma tu takiej miniaturyzacji jak w przypadku kolimatorów refleksyjnych, które mogą być właściwie bardzo niewielkich rozmiarów. Kolejną zaletą EOTech jest to, że jest on zdecydowanie wskazany dla osób mających astygmatyzm. To znaczy, jeżeli w przypadku kolimatorów refleksyjnych widzicie jakąś rozmazaną kropkę, jakiś krzyżyk, jakąś gwiazdę zamiast kropki, to prawdopodobnie macie astygmatyzm i kolimator holograficzny będzie lepszym rozwiązaniem dla Was. Wadą EOTech jest również czas życia baterii. Tutaj widzicie przedział miejsca na baterię. Producent podaje, że żywotność to jest około 1000 godzin, co jest jakby śmiesznym wynikiem w przypadku kolimatorów refleksyjnych, gdzie tam niektóre urządzenia potrafią 50 tysięcy godzin przeżyć, więc to jest z kolei zdecydowana wada EOTech. Zasięg skuteczny takiego kolimatora określam na około 100-150 metrów. Mówię tutaj o strzelaniu dynamicznym, czy to zawody, czy strzelaniu taktycznym. Oczywiście zaraz mi zaczniecie pisać w komentarzach, żeście ze szwagrem strzelali na 800 metrów i trafiliście za każdym razem w blachę. Oczywiście jest to możliwe, natomiast tak samo jak możliwe jest przepłynięcie kajakiem oceanu. Tylko pytanie po co? Żeby zwiększyć zasięg zaś z małego i średniego, do jakiego jest dedykowane to rozwiązanie, możecie zastosować powiększalnik i jest to dość popularne rozwiązanie. EOTech ma kilka modeli takich powiększalników, jednym z nich jest G33. Za pomocą takiego powiększalnika powiększacie sobie obraz razy 3 i zwiększacie zasięg małej, średniej do zasięgu powiedzmy sobie około 300 metrów, co jak na kolimator jest dość sporym zasięgiem już. Wygląda to w ten sposób. Powiększalnik znajduje się wtedy przed kolimatorem. Mocowany jest za pomocą tego oto urządzonka.
Mocujecie na szynę, tutaj jest dźwignia Quick Detach i wygląda to w ten sposób, zamocowane na broni, że powiększalnik, tutaj przekręcacie to na te dwie śrubki, powiększalnik znajduje się z boku. Przekręcacie go za pomocą szybkiego ruchu w ten sposób. Znajduje się wtedy bezpośrednio przed urządzeniem celowniczym i zwiększacie sobie obraz razy 3. Bez problemu na 300 metrów wtedy celujecie skutecznie. W momencie, kiedy nie potrzebujecie, macie zasięg, macie bliższe dystanse, przekręcacie go i powiększalnik znajduje się z boku. No, to jest to też wada tego rozwiązania, dlatego że cały czas macie z boku to urządzenie, nie możecie zastosować żadnego bocznego kolimatora offsetowego 45 stopni, czy tam jakichś przyrządów mechanicznych offsetowych. Są też rozwiązania, które zamiast tego możecie zastosować inny montaż akcesoryjny i wtedy ten powiększalnik jest przytulony do szyny, bardzo blisko znajduje się tutaj. Jak widzicie, wtedy celujecie, cały czas celujecie przez okno, prawą stronę broni, czy lewą stronę w przypadku leworęcznych macie ciągle wolną na jakieś dodatkowe urządzenia typu właśnie kolimator 45 stopni, czy przyrządy mechaniczne offsetowe i podnosicie do góry to urządzenie na montażu. Jeżeli potrzebujecie sobie zwiększyć zasięg, to obniżacie. No, jest to na pewno bardziej sprytne rozwiązanie niż standardowy montaż, jaki przewiduje EOTech, gdzie znajduje się to urządzenie z boku. Na krótkim aperze zamontuję kolimator marki Holosun, kolimator refleksyjny. Wygląda w ten sposób, mam go zamontowanego na innym aperze. Smukła obudowa wykonana z tytanu, manipulatory nie przysłaniające widoku, zwarta konstrukcja, lekka konstrukcja, bardzo odporna. Co jest w pudełku? Instrukcja obsługi, szmatka, kolimator, włączniki, włącz, wyłącz. Jest też wersja tego kolimatora, gdzie macie tutaj panel solarny, polecam ją waszej uwadze. Całość 180 gram, dużo lżejsza niż chociażby EOTech. Jest to jedna z przyczyn, dla których się na niego zdecydowałem. Kill flash w zestawie, który możecie oczywiście zdemontować, jeżeli nie będzie potrzebny. Zaraz zamontuję baterię.
Czemu akurat ten kolimator? No, jestem przyzwyczajony do tego modelu, używam go już dość długo. Bardzo jestem z niego zadowolony. W związku z tym wybrałem również ten model na... Nie wiem, czy widać znak, ale znaki możecie sobie wybrać. Jest to jedna z przewag chociażby nad EOTech-em tego kolimatora, czyli możecie wybrać samą kropkę, do czego ja jestem przyzwyczajony, co absolutnie przeszkadza mi w EOTechu. Na przykład w tej chwili sobie wybrałem znak, gdzie jest samą kropkę, nie wiem, czy to widać. Jeżeli przyciśniecie dłużej minus, znak zmienia się na kropkę i kółko, czyli dokładnie ten sam znak, czy bardzo podobny znak, jaki macie w EOTechu. Kropka 2 MOA, trochę większa w odróżnieniu od tej 1 MOA w EOTechu. Natomiast z mojego punktu widzenia, gdzie jestem od samego początku przyzwyczajony jedynie do kropki, jest to niewątpliwie zaleta, że można sobie ten znak wybrać. Kolejną zaletą jest fakt, że producent deklaruje wytrzymałość na baterii do 50 tysięcy godzin, co jest pułapem nieosiągalnym dla EOTecha. Kolejną świetną funkcją tego kolimatora jest Shake Awake, czyli funkcja pozwalająca wydłużyć czas życia na bateriach. Polega ona na tym, że kolimator automatycznie się wyłącza, jeśli znajduje się w bezruchu. Lekkie poruszenie powoduje, że kolimator włącza się automatycznie. Dzięki temu, nawet jeśli zapomnicie wyłączyć kolimatora, odłożycie broń do szafy, kolimator samoistnie wyłączy się i w momencie, kiedy pobierzecie broń z powrotem, włączy się. To jest to genialna funkcja w swojej prostocie. Montaż zintegrowany Quick Detach. Można również pewnie zastosować jakiś spacer po odkręceniu tych śrub. Za chwilę przejdę do montażu. Kolimator zamontuję dokładnie w tym samym miejscu, do którego jestem przyzwyczajony na innym aperze. Nie ma sensu kombinować, jeżeli to ustawienie jest sprawdzone i jest ok. Do montażu służy dźwignia Quick Detach. Robi się to błyskawicznie. I kolimator zamontowany. Tutaj macie taką dźwigienkę, blokadkę sunięcia się tej dźwigni. Kolimator gotowy do zerowania. Na 16-calowym aperze wyląduje Elcan Specter. Jest to celownik pryzmatyczny o stałym powiększeniu 1,4. Kanadyjskiej produkcji, wykorzystywany w służbach, w wojsku, m.in. w polskim Gromie. Jest to urządzenie, które łączy cechy kolimatora i lunety. Sprawdźmy, jak wygląda.
No, pierwszy rzut oka sprawia dość solidne wrażenie. Tutaj jest dźwignia do zmiany powiększenia 1.4. Robi się to w ten sposób. W tej chwili jest powiększenie 1. Gdy potrzebujecie zmienić, szybko zmieniacie powiększenie na 4. Tak zwany kill flash. Podświetlenie. Montaż na tak zwany quick detach. Nie konstrukcja typowo militarna, odporny. Widziałem testy, zrzucano to urządzenie z dosyć dużych wysokości i nadal trzymało 0. Tu widzicie backupowe przyrządy, gdyby coś stało się ze szkłem. Jest to rozwiązanie zdecydowanie lepsze niż EOTech plus powiększalnik, głównie dlatego, że jest to zwarta konstrukcja, dużo lepsze szkło, dużo bardziej wyraźny obraz na powiększeniu razy 4, wygodniejsze przełączanie pomiędzy powiększeniem. Dodatkowo jest to o tyle wygodne, że będę mógł również zainstalować na tym aperze offset 45 stopni boczny kolimator. Skorzystam w tym przypadku z montażu Warne. Możecie również wybrać inne montaże. Ja preferuję montaże z szyną. Są montaże Arisaka, robi fajne montaże, które możecie bezpośrednio posadzić kolimator na specjalnej płytce odpowiedniej do odcisku kolimatora oraz montaż do niego.
Dzięki takiemu rozwiązaniu mam ten slot offsetowy wolny, nie wisi mi tutaj powiększalnik. Taka kombinacja wydaje mi się najbardziej optymalna. No i to szkło w Elkanie po prostu jest wyjątkowej jakości, zwłaszcza na powiększeniu razy 4. Jeżeli chodzi o położenie optyki, pamiętajcie o eye relief, najlepiej metodą prób i błędów, rozciągając odpowiednio kolbę, składać się do tej optyki i wybrać optymalne położenie na szynie. Jak widzicie, kolimator offsetowy jest bardzo blisko głównej optyki. Bardzo szybko mogę się przełączać na kolimator, więc jest to rozwiązanie optymalne. Tutaj brakuje, żeby ten kolimator miał guziki z prawej strony. Żeby go włączyć, trzeba będzie tam sięgnąć jakąś łuską. Jeżeli chodzi o Elkana, możecie również zamontować kolimator na górze. Tu ma specjalne miejsce przygotowane do tego. Wykręcacie te śrubki, kupujecie odpowiednią płytkę i możecie posadowić kolimator centralnie na górze tego urządzenia. Ja preferuję offset 45 stopni. Jest to szczególnie przydatne dla strzelania z lewej strony przesłony. Zwiększacie sobie w ten sposób pole widzenia, czy kąt, z jakiego możecie się złożyć do strzału. Oczywiście jest to również przydatne, jeżeli chcecie się szybko przełączyć z powiększenia razy 4 na bliskie odległości, nie macie na to czasu, przekręcacie szybko broń, jesteście złożeni w bliskim celu. Kolimator zamontowany, jeszcze będzie jeden dodatek do tego APR-a, będzie to latarka Olight Odin, 2000 lumenów i 22 000 kandeli. Tryby pracy high, low, w trybie low do 300 lumenów do 8 godzin czasu na akumulatorku. Akumulator 5000 mAh. Czemu akurat ta latarka, nie Surefire, Modlite, Streamlight czy Inforce? Przede wszystkim dlatego, że ma bardzo dobre parametry oraz mam kilka innych latarek tej firmy i jakość wykonania jest naprawdę bardzo przyzwoita. Cena, jaką zapłacicie za tą latarkę, też bije na głowę konkurencję. Latarka wygląda w ten sposób.
Macie w zestawie montaż, który możecie sobie zmieniać w zależności od potrzeb. Czyli możecie latarkę zamontować w taki sposób na szynie, a możecie ją zamontować w ten sposób na szynie. Także bardzo ciekawa opcja. Pokazuję akumulatorek pokaźnych, pokaźnych rozmiarów. Całość naprawdę dobrze wykończona. W zestawie poza latarką macie również przycisk do włączenia tej latarki, magnetyczną złączkę, którą możecie zablokować w ten sposób, ściągnąć i naładować latarkę. Znaczy nie ściągacie latarki z broni, tylko wykorzystujecie w tym celu dołączoną ładowarkę na USB. Przede wszystkim chodzi o to, żebyście mieli łatwy dostęp do włącznika tej latarki, który zamontujemy mniej więcej tutaj. No i głównie chodzi o to, żebyście mieli jak najbardziej ergonomiczny chwyt karabinu, czyli żeby latarka nie utrudniała Wam chwytania broni zarówno lewą ręką, jak i prawą ręką, jeżeli przyłożycie broń w przypadku praworęcznych z lewej do prawej. Ten przycisk jest wciskany na szynę. Możecie jeszcze zamontować w taki sposób. Zdaje się, że to będzie najbardziej optymalna pozycja. O! To będzie najbardziej optymalna pozycja. Zobaczcie, w jaki sposób latarka przylega do łoża. Tu możecie ten kabel jeszcze przyłapać jakąś trytytką. Zachęcam Was do eksperymentów, żeby znaleźć idealną pozycję latarki w stosunku do Waszej ergonomii.
Jak widzicie, przycisk działa w każdym obszarze. Sprawdzę ten montaż, czy jak będzie się zachowywał podczas intensywnego użycia. Natomiast wciśnięcie jego było na tyle mocne, że podejrzewam, że nie powinno być z nim problemów. W każdym razie, jak za tą cenę, naprawdę opcja jest warta uwagi. Z dodatkowych gadżetów mam jeszcze ochraniacz na tłumik marki Koltak. Wygląda on w ten sposób. Możecie wybrać dowolny kolor. Ja akurat mam w multicamie. Widzicie, w środku osłona termiczna. Szyją te osłonki na wymiar, także możecie wybrać jakiś gotowy wymiar z gamy dostępnej lub zlecić uszycie na wasze indywidualne potrzeby, jeżeli macie jakiś niestandardowy tłumik. Jak widzicie, zasłania troszeczkę źródło światła, dlatego dzięki temu sprytnemu rozwiązaniu z montażem możecie przełożyć tą latarkę i uzyskać nieco większy dystans. Jak widzicie, wprowadziłem nieco zmian, dlatego że pojawiły się przyrządy backupowe jeszcze. Musiałem cofnąć włącznik latarki. Wisienką na torcie tej konfiguracji będzie oczywiście mocowanie zawieszenia. Będzie to Magpul. Złączka do zawieszenia. Całość wygląda w ten sposób.